No i wyruszyłem w podróż bardzo epicką. Już się ciekawie zaczęło, bo jadę samochodem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Jest to Chevrolet Corvette Stingray wersja C trzy. Ehm, z potężnym silnikiem pod maską, bo prawie sześć litrów. Dużo ciekawych rzeczy się cały czas <laughs> dzieje w podróży. Wow, to jest stare. Dużo rzeczy jest porobionych, ale na przykład ogrzewanie mi zniknęło przed chwilą i wróciło. Co chwilę zerkam na zegary. Ale jadę bushcraftować. Jadę w dzicz w stylu amerykańskim, bo za niecałe sto kilometrów dojadę na rancho, dosyć unikatowe w skali Polski, i wsiądę tam na konia i przez cały weekend, dzisiaj, jutro i pojutrze, będę jeździł na koniu. Wszystkie bagaże będą zapakowane w sakwy do siodła, przytroczone. Na dodatek planuję przetestować, e, spanie na skórze pod kocami. Także no będzie bardzo ciekawe. Jadę do, do, do człowieka, który, e, zajmuje się końmi bardzo, bardzo długo i robi to bardzo ciekawie, bo prowadzi konie w tak zwanym stylu westernowym. Ja nie wiem nawet, czy dobrze to teraz określam, bo na koniu spędziłem dwie godziny w ciągu swojego życia całego i jestem troszeczkę <laughs> przerażony, jak to będzie, bo prawdopodobnie spory kawał na tych koniach przejedziemy. Mam nadzieję, że nie będę się czołgał przez najbliższy tydzień po tym weekendzie i jakoś będę mógł funkcjonować. No natomiast zapowiada się bardzo ciekawie i, yy, no i coś więcej, na pewno, na pewno zadam kilka pytań właścicielowi, Tomkowi. Mam nadzieję, że na nie, e, poodpowiada. <laughs> Tak żebyście mogli poznać troszeczkę miejsce, do którego jadę, poznać konie, poznać sposoby uczenia tych koni, szkolenia, możliwości, bo Tomek organizuje mnóstwo ciekawych imprez związanych z końmi. Pomagają mu przy tym synowie i żona. Także zapraszam na przygodę. Będzie naprawdę ciekawie.
I wypakowane. Idziemy pakować na konie.
Przekręcamy. Ciach, ciach i ciach. I tak jest. Załadowane habety.
Powiem ci, że dla mnie to jest przygoda życia, absolutnie po prostu. To będzie tak epickie. <laughs> Wczoraj się koledzy ze mnie śmiali, mówi, to już kryzys wieku średniego?
Że co?
Jeszcze jesteśmy na zapleczu u Tomka. Tomek poleciał po pas z nożem. Nowiutki domeczek mają wybudowany. Konie spakowane i lecimy. Mamy dzisiaj piętnaście kilometrów. Za godzinę ciemno. I no i będzie ciekawie. Wszystko popakowane już na styk. Oczywiście za dużo rzeczy na pewno zabraliśmy, ale będzie dobrze. Tak, Bela? Będę jechał na Beli.
Robi takie ładne rzeczy.
Piękne.
No to czekaj. Ale zakręcona. To moja żona zakręcała. No na zdrowie!
Na zdrowie. <laughs> Krótka przerwa. Całkiem ciemno. Mewa właśnie próbowała się dobrać do jęczmienia, tak wiesz? Tutaj trochę poprawimy wiązanie. Ja już trochę podciągnąłem, wiesz, ale jest... No tutaj na, na, na lewo, nie?
To ci spada?
No, tak.
To tam trzeba podciągnąć.
Tam trzeba podciągnąć, tam trzeba znaleźć jakiś w ogóle punkt mocowania sensowny, wiesz? Powiedz, jak to z tymi końmi jest, bo to w tym stylu westernowym to, nie, wiesz, ko- ludzie kojarzą, że koń ma łeb i cztery nogi, nie? A że jak są jakieś style w ogóle, jakieś siodła inne, że się inaczej te konie szkoli.
Nie no, styl westernowy to jest dla ludzi w naszym wieku.
Jak to jest?
Siadasz sobie wygodnie jak w fotelu i jedziesz po prostu. No, klasyczne siodła to wiesz, połowa ludzi by mi pospadała i, i nie dalibyśmy rady.
Okej.
A tu <laughs> widzisz, pierwszy raz usiadłeś na siodło, siedzisz sobie wygodnie jak w fotelu, no wio i jedziesz i jeden koń idzie za mną.
No,
Nie ma najmniejszych problemów.
No.
No.
Największe problemy to mamy z tymi bagażami, co się nie chcą.
No, te bagaże to jest takie nowe doświadczenie, te, bo wiesz, nie miałem nigdy doświadczenia z tymi koniami jucznymi, żeby to wszystko przytroczyć dobrze, to się rusza na boki. No, ale myślę, że to dogramy jeszcze te szczegóły i będzie super.
No, zrobiliśmy krótką przerwę, żeby roz, rozprostować nogi. Jest chyba z minus jeden, minus dwa stopnie.
Tak. Tak. Mają nam dowieść coś na rozgrzewkę.
Jedzie się, jedzie się bardzo wygodnie. Ja jestem zaskoczony, bo bałem się.
Bo kiedyś, kiedyś byłeś i mówiłeś, że przejechałeś godzinę i cię wszystko yy, sztywno, no, no, no.
Autentycznie się bałem, bo no, no dwie godziny, no to wtedy twój syn Kamil nas wziął, nie?
Tak, tak, tak. A ci mówiłem, że to trzeba wydłużyć strzemiona, elegancko nogi, nogi wyciągnięte, jedziesz sobie, siedzisz jak w fotelu, no stres.
Z... Koń mnie nie słucha, ale to, to troszeczkę, ale gdyby nie Tomek, to, to bym wrócił na rancho na pewno, w trybie przyspieszonym, może nawet bez bagaży, nie?
Jak? Słucha. A, nie, no to jakbyś sam pojechał, to na pewno, ale jeden koń idzie za drugim, jak, jak idą jak aniołki, nie? No, teraz musimy zadbać o ich pożywienie. Mamy tam dla nich trochę też jęczmienia i tamtego, treściwej paszy, ale muszą jeszcze sobie poskubać trochę y, trawki zielonej, no, bo siana nie mamy, no.
Także no, jest, jest ciekawie. Yy, mówiłeś, że, że szkolisz się regularnie z tymi końmi i że to jest droga, że tak powiem, długa aż do końca życia.
A, tak, tak.
<laughs> Zrozumieć konia. I co chwilę wyjeżdżasz gdzieś i, i tą wiedzę próbujesz jakoś.
No tak, tak. Ta...
Teraz wróciłeś skąd? Z Maroka.
Nie, no w Maroko to byliśmy na rajdach konnych tak o, turystycznie, nie?
Mhm.
A szkolimy się na Węgrzech u Tomasa Barty, szkolimy się tam.
W każdym razie do Tomka można przyjechać. Masz pokoje do wynajęcia, apartamenty, jakieś gorące te ba- banie.
Gorące źródła, banie, można się rozdać o każdej porze roku, także zapraszamy.
<laughs> Moż, można przyjechać z namiotem na kemping, też masz pole kempingowe.
Szczególnie ludzie, tak, mile widziani, ludzie bardzo dobrze zakręceni, tak jak i my. <laughs>
Jest mnóstwo lasu.
Tak, mega.
Trzeba by w sumie popatrzeć, czy nie ma jakichś obszarów.
Jechaliśmy, jechaliśmy teraz przez tyle godzin i żywej duszy nie ma. Nic, kompletnie, nie?
Tak, tak, no, no dziko zupełnie, nie? Z jednej strony poligen, z drugiej strony lasy, nikogo nie ma, nic się nie dzieje.
Dziko, zupełna dzicz, zupełna dzicz. Tak. Tak. Tylko konie i my.
Eee, tak. No i, i tak. I takie rajdy też organizujesz. Wprawdzie wcześniej chyba na, na, z namiocikiem to żeś nie jeździł.
Oczywiście. Nie, z reguły ludzie, z re, z, no to z reguły ludzie chcieli e, od punktu A do punktu B, agroturystyka, gorące e, łóżka, wszystko to tego.
Bo, bo jak to wygląda? Jak masz rajd, to...
A teraz właśnie chcemy takie robić survivalowe, żeby było tak bardziej ekstremalnie, nie?
Mm. Bardziej bushcraftowo, survivalowo.
No. Chodź.
O, zabrał się z nami też pies.
O, z, zabrał się przez przypadek z nami piesek, zobaczcie. No, <laughs> no.
Będziemy musieli odstąpić naszą kiełbasę.
Nie wzięliśmy tyle pożywienia, ale musimy się podzielić troszeczkę.
<laughs>
No.
No i plan jest taki, że dzisiaj wyruszyliśmy, dzisiaj jest piątek, sobota cała w terenie i w niedzielę też sporo i powrót.
Tak, tak, tak.
Także no jest, jest co, Jest co zwiedzać na koniach. Ja jeszcze przy okazji testuję tradycyjne posłanie z, z renifera i koców wełnianych. Zobaczymy.
Renifer, renifer to jest najgrubsza skóra, jaką widziałem, sierść, taka wielka.
No tak, no to...
To będzie ciepłe, na pewno izolacja, super.
A jest tam wesoło niezmiernie. <laughs> Jest szansa, że dojdziemy na tą łąkę, cośmy planowali. Na skraju lasu jest łąka. O, Tomek, Tomek bączki kręci koniem. Ela, nie obracaj się. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Tu, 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 o, o.
O, o, o.
<laughs>
Jedziemy sobie po lasach, po lasach, po lasach, w tych góralskich lasach, w tych góralskich lasach.
No i nas trochę poniosło, bo na ostatnich trzystu metrach Tomkowa sakwa postanowiła ciągnąć się za koniem z naszymi gratami. <laughs> Mam nadzieję, że mamy wszystko. Do, dojechaliśmy właśnie na miejsce.
To może ja wrócę, zobaczę.
Nie no, ale wiesz, no, wy, wygląda na zamkniętą, nie? A jesteśmy tak blisko, że najwyżej się przejdziemy nawet z buta. Tomek już prowadzi konia, sakwa jest zarzucona po prostu przez siodło. Jesteśmy praktycznie na miejscu. Mamy jaja jak berety, bo poniósł nas galop <laughs> na sam koniec.
No. No.
Jedna sakwa jest styrana po ziemi, a druga chyba została gdzieś na drodze, bo nie ma jej tutaj.
Ale konie są.
Konie są, konie są, tak.
Konie są, a sakwy nie ma.
Mamy miejscówkę na namiot, ale nie mamy namiotu. Tomek zasuwa z latarką właśnie e, szukać drugiej sakwy, która jest gdzieś tam, w tym ciemnym mroku. O,
O tam.
tam gdzieś drogą kawałek. A my idziemy, ja idę targać rzeczy tam w las. Konie będą się pasły tutaj gdzieś przywiązane. No i tyle. Mam nadzieję, że mamy namiot i gdzieś tam leży na drodze. <laughs> Ale było epicko, nie? <laughs> Kurde, ten galop na koniec był naprawdę dobry.
No a czemu się ta sakwa zerwała?
<laughs> Nie wiem, jak to się stało. Został chyba od niej tylko sznurek, o tam. Taki zielony pas.
Dobra, idę, ja idę.
I chyba się wszystko wyrwało i wtedy ta druga sakwa zleciała z konia, przeciążyła na drugą stronę i ciągnęła się za kopytami. Po ciemku nie było tego widać. Tomek poszedł szukać. Wiemy na pewno, że mieliśmy słoik bigosu i niestety cały słoik jest w drobiazgach absolutnych w tej sakwie tutaj. Aż strach ją otwierać. Wszystko jest w szkle. No trudno.
Cześć Bela. Jak ci się je trawę zmrożoną? Uuu. Fajnie było, co? Przeliczamy straty. Urwana sakwa ciągniena za koniem. Ech, kurde, musiało nas ponieść tym galopem. Było za fajnie. Wygięty piec. Pękła lampa naftowa w worku. Jest złamana na pół po prostu. Także nawet nie otwieram worka. Nie ma sensu. Na szczęście lampa naftowa chińszczyzna z Allegro, także strata raczej niewielka. Wszystko jest zalane bigosem i rozmemłaną kiełbasą, którą właśnie wcina pies. Czekaj, ja ci ten papier jeszcze stąd zabiorę, bo to w papierze było. No dawaj. Aj, chcesz, to jedz z papierem. Wszystko mi jedno. Jest druga sakwa. Jest mój koc merynosowy. Będę miał w czym się wyspać. Tomek właśnie wiąże konie. Przeszedł kawał drogi przez las. Tu widać o, wyrwane mocowania. Pas nie wytrzymał i go wyrwało. Więc jak sakwy były związane przez siodło, to druga przeciążyła i zaczęła być wleczona za koniem w pełnym galopie. Także wesoło. Eee, sprawdziłem dokładnie, co to za szkło się rozbiło. To nie bigos, bo bigos jest tutaj. Natomiast wyglądało jak bigos, bo to była kiełbasa wszędzie po prostu rozrzucona po całej sakwie. A mieliśmy flaszkę na wieczór. Wstyd się przyznać, bo niby bushcraft i flaszka to musi być, inaczej to nie działa, prawda? No, także już flaszki nie mamy, będzie, będzie mniej tradycyjny bushcraft. Tomek się właśnie nabija, jak jeżdżę na koniu, a ja próbuję uratować piec, który się ciągnął za koniem. Jest tak pogięty koszmarnie.
Jak tam lesie z szaty, co to u was? I zapisał.
O, komin już trochę rozprostowałem. Ale to będzie chyba czas, żeby z prototypu przejść na właściwą wersję. Jest wygięty jak banan. Komin pogięty od katastrofy. Może jutro, jak będzie jasno, to coś się jeszcze uda poprostować. Ale piec się z- udało złożyć i coś tam się pali. Także jest szansa na trochę cieplej. Żyjesz?
Żyje. Ale co to za życie? Jak flaszka się rozbiła.
<laughs> Zwijamy imprezę. Tomek zwija komin. Będziemy musieli przemyśleć solidnie pakowanie. Ściągamy siodła z namiotu i troczymy wszystko. No, dzisiaj odpoczywamy. Jeszcze mamy chyba z dwie godziny do zmierzchu, nie?
Tak.
Eee, mieliśmy problem, bo wszędzie dookoła polowania dzisiaj.
No.
I tak.
Jak nie poligon, to polowania. Chcieli nas upolować.
I musieliśmy zmienić solidnie trasę. <laughs>
Pani siedziała z bronią, obróciła się w stronę nas i trzeba było uciekać.
A teraz herbatka, papryki faszerowane serem żółtym i resztka kiełbaski już sporo zjedliśmy.
I pies trochę zjadł.
Pies trochę, pies zjadł nam, no proszę. Pies, nagrywam cię, hej. <laughs> Mysza. Właśnie koło ogniska coś czmychnęło nagle. Chyba do chleba idzie skubana.
Traf ją wyczuła, albo może ją zagryźć, tylko burdelu narobi.
Nie. <laughs>
Ten chleb musisz do reklamy wciskować, bo nie.
Tak, tak. Przenosimy się powoli do namiotu. Trochę żaru z ogniska do pieca poszło. Trochę badylków. Tutaj karbidówka ładnie świeci, trzeba ją przenieść w jakieś ładniejsze miejsce. Co, Fluffy? Zimno na zewnątrz, pada śnieg.
Dobra, tu zostawiłem alternatywnie kołka. Jakby coś, to można jeszcze wciągnąć i popiłować.
Jasne. Herbata z igieł świerka. Dobra rzecz. O.
Chodź, chodź.
Słuchajcie, ale piec ruszył.
dwudziesta godzina.
Jest cieplutko. Komin czerwony.
Rura aż fioletowa.
Nastał poranek. Dzień trzeci. Herbata ze świerka. O. Będzie jajeczniczka.
A, jajeczniczka się robi.
W namiocie całą noc się utrzymywał jeden stopień powyżej zera. Na zewnątrz jest mróz. Teraz rozpaliliśmy, to się cieplutko już robi. Jajka w proszku. I do cebulki, pieczarek i papryki zaraz dorzucimy. Tomek poszedł tam konie napoić. A ja mam problem. <laughs> Bo uszyłem sobie spodnie. Nie wiem, czy to widać. O. Z koca z demobilu. I są bardzo ciepłe, fajne, bez, bez niczego pod spodem. Wytrzymuje przy tych minus czterech, które mamy na dworze. Jest bardzo ciepło, ale niestety koc z demobilu nie ma żadnej wytrzymałości mechanicznej. I oto moja dziura w dupie. Także jest wesoło.
Do góry i na dół. Wtedy ci się nawiąże. I tu zaciągamy.
Okej.
Dobra, wracamy do domu. Obładowani. Wiktor prowadzi. Czas wracać po trzydniowej imprezie. Troszkę przyśnieżyło, ale jest gicia. Jestem jak król Maciuś pierwszy, tu mogę się wygodnie pospać.
Okay.
Wiktor mnie takie tutaj koce obatulił. To jest wszystko leciutkie, wygodne.
Jedziemy do domu. Koniec wycieczki. Powiem wam, że strasznie ciężko się filmuje z konia, bo siadanie i zsiadanie, żeby zostawić kamerę typowo po bushcraftowemu, gdzie się z plecakiem wraca dwadzieścia metrów po, po telefon czy kamerę, to nie wchodzi w grę. To w ogóle chyba by mi nogi odpadły. <laughs> Tak siadać i siadać. Poza tym konie się też denerwują. Wracamy do cywilizacji, bo konie znalazły trawę jakąś lepszą. No niech se podjedzą. Się kotem zainteresowała. Co tu kot robi w środku lasu? <laughs> Na drzewie wisi kot. <laughs> Ładny, posłuszny pies. I wędrujemy dalej. Jesteśmy.
Jesteśmy, dotarliśmy.
Najmłodszy Tomka się załapał. Źrebaczki. Są konie.
No, jedziemy. Uuu, gdzie ty jesteś?
Całe te pola to jest wybieg dla koni, aż tam pod ten las duży. A tu widać już.
O!
Te budynki są do wynajęcia. Tu można mieć wynajęte pokoje. Można sobie wynająć pokój. Ha. Tu skręcamy. I jedziemy na dół tam. Właśnie idę do jednego z apartamencików. Takie klimatyczne miejsce. Jestem w środku. Piękna sprawa. Zawsze można wziąć rodzinę. Tu będą się świetnie bawić, bo też są atrakcje dla dzieci. A z Tomkiem wybrać się na bushcraft do lasu na koniach na jedną noc.
Zapraszamy do Mandanu. To jest pierwszy mandan w Polsce. Wybudowany, trzeci w Europie, jeden jest w Niemczech, jeden w Czechach i jeden tu. Tu Indianie wprowadzali konie. Tu mieli konie. Tutaj Po lewej stronie spał wódz. Tutaj było ognisko, my żeśmy zamienili to na piecyk, bo bardziej praktyczne, a tu dookoła spało dziewięć squaw.
Piękna sprawa.
Także takie mieli życie, póki nie przyszli biali.
Gdzie w końcu jesteśmy?
Jesteśmy na rancho.
W Łagówku, tak?
Jesteśmy, tak, nad jeziorem Trześniowskim. Piękne, głębokie jezioro, czysta woda, przyroda, natura.
No Tomek tu skromnie, nie? Ale prowadzi naprawdę olbrzymie rancho. Ile masz koni aktualnie?
Aktualnie to już zredukowałem, mamy dziesięć, ale zawsze było około dwudziestu.
Są źrebaki, są konie. Eee, inne zwierzęta też są. Tam widziałem jakieś owce, barany, osiołek.
Tak, owce, barany, osiołki. To już taka zredukowana liczba, kiedyś zawsze było tego dużo więcej.
Są apartamenty, są pokoje, jest to, gdzie tutaj siedzimy.
Jest, jest czan ukraiński.
Jest czan ukraiński. Eee,
Bania tak zwana, do kąpania, to jest bardzo fajna atrakcja.
co, wszy-, wszystkie możliwe imprezy, nie? Od kawalerskich po...
Nie!
Kawalerskie już nie?
Tylko panieńskie.
Tylko panie... <laughs>
<laughs> Nowe urodziny.
Słuchajcie, udało mi się przez ostatnie trzy dni zarazić bushcraftem i dzikim biwakowaniem, zdaje się, Tomka.
A ja mam nadzieję Wiktora jazdą konną.
Jazdą konną. Tutaj już plany są, bo, bo chyba kontakty do Stanów zostały odpalone w sprawie sakw specjalnych do przewożenia e, bagażu.
Towarów. Tak, bo to jest najważniejsze, żeby nam się nic nie luzowało, tylko żebyśmy dobrze przyjuczyli to.
E, tak, tam jak było widać wcześniej, mieliśmy moment, <laughs> gdzie straty liczyliśmy po galopowaniu, tak?
Tak, tak.
No,
No, bo nie powinno się galopować, jak tak jest obładowane, nie? To raczej tylko...
tak. Ale za dobrze się jechało, tak.
No, za dobrze.
I koniom też było fajnie.
Ale ciemno już było, już wszystko nam jedno było, <laughs> gdzie jedziemy.
No, tak. Na dłuższe wyprawy na pewno koń juczny.
Tak.
Trzeci koń po prostu, znaczy jeden więcej, nie?
Trzeci koń, wtedy, wtedy jest wygodniej dla wszystkich, nie?
Tak.
Więcej można pożywienia dla nich zabrać i w ogóle.
Mm. I myślę, że jeśli ktoś z Was ma ochotę przyjechać w takim właśnie stylu, jak myśmy to zrobili teraz, to Tomek jak najbardziej jest człowiekiem, z którym da się dogadać yy, i poprowadzi przez te lasy, bo lasy są olbrzymie tu dookoła.
To zapraszamy.
Są jeziora, są lasy, są rezerwaty, ostoje zwierząt, mnóstwo pięknych miejsc, nawet bunkry do zwiedzania, chociaż nie udało nam się pozwiedzać, bo trafiliśmy na polowanie z nagonką i tak no nie za bardzo chcieliśmy tam wjeżdżać.
Tak. Tak. Polowanie było. Nie trzeba mieć jakichś wygórowanych umiejętności jeździeckich.
Tak.
Wiktor siedział drugi raz w życiu na koniu i nic go nie boli, nogi go nie bolą.
Nic, nic, naprawdę jest super, nie?
Dał sobie radę, super. No, tak, tak.
Bez żadnych problemów. To, to nie jest tak, że tego konia gdzieś tam trzeba kopać, bić, kurde, ciągnąć, szarpać.
Ważne, że ty się... Tak.
Nie, to, to, to jasne komunikaty i ten koń po prostu jest zadowolony. <laughs> Tak.
Dokładnie. Szedł sobie na samym halterku, mógł sobie trawę po pascy robiliśmy po drodze, także nie...
Tak, żadnych wędzideł, żadnych...
Żadnych wędzideł, nic, bo po prostu to...
Konie są wyszkolone naprawdę dobrze i nie robią dziwnych rzeczy.
Dokładnie.
Chociaż Mewa miała takie obiekcje co do tych sakw, nie?
A jak za, za dużo żeśmy na nią <laughs> załadowali, to tak, to miała co do powiedzenia.
<laughs> Tak. No, no ale...
No i co? No i chyba zapraszamy.
Zapraszamy wszystkich pewnie na...
Super, super impreza. Jestem zachwycony w ogóle. Ten klimat to nieziemski, nie?
No, fajna noc była nad jeziorem, mieliśmy dostęp do wody, to tam...
Trochę zielonego udało się znaleźć, chociaż mało dla koni.
Tak. O tej porze roku jest problem właśnie tylko z wyżywieniem. Trzeba jak najwięcej brać ze sobą.
Piękna sprawa. Rancho u Zapotocznego w Łagówku.
Zapraszamy.
Nie jest patent indiański, ale lodówka jest wybitnie oryginalna.
Tu prze... To nie jest indiański. Tak. Tu przechowujemy zimne piwko.
<laughs> Świetna sprawa. Co, żegnamy się z tym miejscem. Z Tomkiem. <laughs> Do zobaczenia następnym razem.